Agnieszka Szykuła, dyrektor Biblioteki Publicznej Gminy Łabunie. Jesteśmy, proszę Państwa, na dożynkach powiatowych. One w tym roku odbywają się w Łabuniach, a biblioteka gości ze swoim stoiskiem. Biblioteka, miejsce, biblioteka w Łabuniach. Miejsce, gdzie mamy szczególną dbałość na historię i przeszłość małej ojczyzny. Stąd też takie dwa zasadnicze tematy tego spotkania. Tutaj towarzysząca nam wystawa Dożynki dawniej i żniwa dawniej. Warto podkreślić, że ta wystawa to jest, powstała na kanwie fotografii naszych czytelników. To są fotografie z albumów naszych czytelników opatrzone komentarzami, niekiedy również też wspomnieniowymi osób, które wychowały się, urodziły się i wychowały się w Łabuniach i w okolicy. Tak więc są to fotografie od, powiedzmy, od drugiej połowy, od połowy dwudziestego wieku. Drugi element naszego stoiska to są nasze wydawnictwa. Nasze wydawnictwa, które powstały w oparciu o wspomnienia również naszych, naszych czytelników. I tutaj trzymam taką rzecz, mianowicie przyczynki do poznania dziejów miejscowości gminy Łabunie, które to jest czasopismo, rącznik wydawane przez bibliotekę i właśnie ono na, na zawartość tego czasopisma składają się między innymi wspomnienia naszych czytelników. Wystawie Dożynki dawniej towarzyszą oprócz fotografii również komentarze. Komentarze informujące o tradycji wykonywania wieńców dożynkowych, o tradycji ogólnie dożynek. One również w naszej gminie odbywały się w naprawdę różnych miejscach, począwszy od właśnie mszy, które kiedyś były w kościele parafialnym, poprzez nawet plac przed pałacem w Łabuńkach, który to pałac został uwieńczony na fotografiach z lat siedemdziesiątych. Ale zanim musiały, mogły odbyć się dożynki, musiały powstać wieńce. Mamy też więc fotografie o, o wieńcach. Najczęściej kształt wieńca, najważniejszego atrybutu dożynek, nawiązywał do regaliów królewskich, zwłaszcza korony. Dekorowano go orzechami, jabłuszkami, jarzębiną, czasem żywym, żywym ptaszkiem, kogutem, kaczką, kurczętami. Zgodnie ze zwyczajem jeden wieniec lub kilka wieńców niosły dziewczęta, tak zwane przodownice. Za nimi formowały się kondukt z mieszkańców wsi, rozśpiewany, bo to znane są liczne pieśni dożynkowe. I bywało, że w ubiegłych latach, jeszcze przed drugą wojną światową, taki korowód wędrował do dworu ziemianina, czyli tego, który miał największy majątek, a zarazem najwięcej ziemi na wsi. Po drodze można było udać się do kościoła, aby ten wieniec poświęcić. Tych zwyczajów jest sporo, one częścią przetrwały do naszych czasów, przy czym obecnie to święto ma charakter taki, powiedziałabym, narodowy.